Wiesz, co jest największym wrogiem minimalistycznego domu? Ty sama. To nie bałagan męża, nie pokój dzieci, ani ta przyjaciółka, która upiera się, żeby dawać ci drobiazgi na każde urodziny. Problem tkwi w twoich zachowaniach. Wiem, że to nieprzyjemne. Nikt nie lubi odkrywać, że jest własnym złoczyńcą. Ale dopóki nie zidentyfikujesz i nie zmienisz pewnych wzorców, twój dom będzie nadal tym magazynem z kanapą, który nazywasz domem. Zapisz się do kanału teraz, włącz dzwonek, zostaw like, ponieważ potrzebujesz tych informacji bardziej niż kolejnego dekoracyjnego garnka w szafce. A kiedy się zapiszesz, inne kobiety takie jak ty odkryją, że nie są same w tej walce z nadmiarem. To dobry uczynek bez wychodzenia z domu. Przejdźmy od razu do rzeczy. Istnieje pięć konkretnych zachowań, które sabotują twoje marzenie o tym zorganizowanym domu, który widzisz na Instagramie. I nie ma sensu obwiniać nikogo innego. Ta rozmowa jest między mną a tobą. Pierwsze zachowanie. Ignorujesz płaskie powierzchnie. Stół jadalny, szafka nocna, blat kuchenny, blat w łazience, komoda, stolik kawowy. Co się dzieje ze wszystkimi nimi? Stają się punktami gromadzenia rzeczy. Kładziesz karteczkę. Niewinną. Za chwilę jest długopis. Potem korespondencja. Kluczyki do samochodu. Książka. W ciągu kilku godzin masz stos rzeczy. Płaskie powierzchnie są magnesami dla bałaganu. Nasz mózg działa tak. Już jest tam jedna rzecz, mogę położyć drugą. Jedna rzecz przyciąga drugą. Zanim się zorientujesz, nie możesz nawet użyć tej powierzchni. Stół jadalny staje się magazynem. Blat kuchenny nie ma wolnego miejsca. Szafka nocna wygląda jak sklep z niepotrzebnymi drobiazgami. Blat w łazience? Mydło, perfumy, makijaż, szampon, dwadzieścia trzy kremy, ta pusta butelka od trzech miesięcy, suszarka, prostownica, gumki, spinki, horror. I żyjesz z tym codziennie, myśląc, że to normalne. W Polsce obserwujemy rosnącą tendencję do minimalizmu. Coraz więcej Polek zdaje sobie sprawę, że kupują za dużo, gromadzą za dużo, wydają za dużo. Ludzie są zmęczeni nadmiarem. Zauważają, że posiadanie mniej oznacza większą wolność, więcej pieniędzy, więcej spokoju. Im mniej masz, tym mniej musisz organizować. Pozytywny cykl. Utrzymuj powierzchnie jak najbardziej puste. Szafka nocna? Tylko to, co niezbędne. Książka, szklanka wody, telefon na ładowaniu. Tylko to. Stół jadalny? Nic. Stół jest do posiłków, do przyjmowania gości, dla rodziny. To nie jest miejsce do przechowywania. Blat kuchenny? Tylko to, czego używasz codziennie. Ekspres do kawy, podstawowe przybory. Reszta do szafki. Blat w łazience? Produkty z codziennej rutyny. Reszta w szufladzie. Złota zasada. Po użyciu czegoś natychmiast odłóż na miejsce. Napiłaś się kawy? Umyj filiżankę. Nie zostawiaj na stole. Użyłaś prostownicy? Ostudź i schowaj. Dostałaś korespondencję?
Otwórz, rozwiąż lub wyrzuć. Nie pozwól się gromadzić. Na początku wydaje się to pracochłonne. Zmieniasz nawyk z lat, ale po kilku tygodniach staje się automatyczne. Twój dom zawsze prezentuje się dobrze. Bez paniki, gdy ktoś zapowie wizytę. Domy, które nie przepraszają, to domy kobiet, które to zrozumiały. Drugie zachowanie. Zostawiasz wszystko na później. Zawsze. Och, zorganizuję później. Później się tym zajmę. Kiedy będę miała czas. Uwaga! Ten magiczny czas nigdy nie nadchodzi. Prokrastynacja to piękne kłamstwo, które sobie opowiadasz. A podczas gdy odkładasz, bałagan króluje absolutnie. Otwierasz bałaganiastą szufladę codziennie. Każdego dnia spotykasz chaos. I czujesz ten dyskomfort, tę małą irytację, która się gromadzi. Stres w homeopatycznych dawkach, który pod koniec miesiąca sprawia, że jesteś wyczerpana, nie rozumiejąc dlaczego. Badania pokazują, zorganizowane środowiska zwiększają produktywność o dwadzieścia procent. dwadzieścia procent. Robisz więcej, lepiej i szybciej, gdy twój dom jest w porządku. Ale prawdziwe jest też odwrotne. Niezorganizowany dom? Niezorganizowany umysł. Tracisz czas szukając rzeczy, tracisz energię psychiczną, tracisz cierpliwość do siebie. I jest więcej. Australijskie badanie wykazało, że kobiety w bałaganiastych kuchniach jedzą dwa razy więcej niż kobiety w zorganizowanych środowiskach. Bałagan dosłownie wpływa na twoje ciało, wpływa na twój niepokój, na twoje emocje. To nie tylko estetyka, to zdrowie psychiczne, to zdrowie fizyczne, to jakość życia. Jakie jest rozwiązanie? Zrobić. Po prostu zrobić. Widzisz, że szuflada jest bałaganiasta i masz piętnaście minut? Rozwiąż to tam. Nie wymyślaj wymówek. Stwórz zobowiązanie wobec siebie. Po obiedzie wrócę tutaj i rozwiążę. I dotrzymaj. Traktuj to zobowiązanie, jak traktowałabyś wizytę u lekarza. Dlaczego zawsze priorytetowo traktujesz innych, a siebie zostawiasz na końcu? Twój dom zasługuje na twój czas. Zasługujesz na życie w domu, który się nie przeprasza. Trzecie zachowanie. Nie pozbywasz się niczego. To imponujące, jak tworzymy głębokie więzi emocjonalne z przedmiotami, których używamy raz na pięć lat. Forma do ciasta z dwa tysiące piętnastego roku? Nadal tam jest. Płaszcz, który nie pasuje od dwa tysiące dziewiętnastego roku? Zajmuje cenną przestrzeń. Magazyny dekoracyjne z dwa tysiące dziesiątego roku? Przechowywane z miłością. Przeciętna osoba posiada ponad trzysta tysięcy przedmiotów w swoim domu. trzysta tysięcy. A wiesz, co jest najbardziej odkrywcze? osiemdziesiąt procent tych przedmiotów jest rzadko używanych. Przechowujesz, bo może kiedyś będę potrzebować, ale ten dzień nigdy nie nadchodzi. W Stanach Zjednoczonych rodziny wydają średnio tysiąc siedemset dolarów rocznie na rzeczy, których nigdy nie używają. Pieniądze wystarczające na wyjazd, na remont łazienki, na inwestycje. Ale wszystko jest ułożone w szafie z bałaganem, w szufladzie zapomnienia, w tym kącie garażu, który udajesz, że nie istnieje. Oderwanie się nie jest opcjonalne dla kogoś, kto chce minimalistycznego domu. To fundamentalne. To jak chcieć schudnąć jedząc trzy pralinki codziennie po obiedzie. Nie działa. Czysta matematyka.
Jeśli twoja szafa mieści sto sztuk, ale masz czterysta, żadna organizacja na świecie tego nie rozwiąże. Im więcej masz, tym bardziej niemożliwe jest utrzymanie porządku. Rozwiązanie? Włącz oderwanie do swojej rutyny. Nie ten wyczerpujący maraton weekendowy. Mówię o małych, codziennych lub tygodniowych oderwaniach. Trzy przedmioty dziennie. W miesiąc to dziewięćdziesiąt przedmiotów. W rok ponad tysiąc przedmiotów mniej. Dostrzegasz wpływ? Są dni, gdy jesteś zmęczona? W porządku. Życie nie jest doskonałe. Ale następnego dnia wrócisz do tego. Ważne jest stworzenie nawyku. Oderwanie musi stać się częścią twojego życia, jak mycie zębów. Kobiety, które to już zrozumiały, nie potrzebują maratonów. Po prostu nie gromadzą. To cichy, ale potężny styl życia. Czwarte zachowanie. Strefa przejściowa zawsze pełna. Strefa przejściowa? Co to takiego? To obszar w pobliżu drzwi wejściowych, przez który wchodzisz i wychodzisz kilka razy dziennie. Może to być salon, przedpokój, kuchnia. Gdy ten obszar jest stale pełny, bałagan rozprzestrzenia się po całym domu. To jak infekcja. Wracasz zmęczona z pracy. Otwierasz drzwi. Rzucasz torebkę na kanapę. Zdejmujesz buty, zostawiasz na środku salonu. Kurtka idzie na krzesło. Klucze na stoliku. Pół godziny później mąż wraca. Widzi twoją torebkę i myśli, mogę też rzucić mój plecak tutaj. Jego buty obok twoich. Klucze razem z twoimi. Twoja córka wraca ze szkoły. Plecak na kanapie, buty na podłodze, kurtka na krześle. W mniej niż dwie godziny twój salon zmienił się w przebieralnię klubu. I nawet nie zauważyłaś, jak to się stało. Polki klasy średniej, które cenią swoje domy, nauczyły się czegoś. Czysta strefa przejściowa to cichy sygnał kontroli. Nie wracają do domu i nie rzucają rzeczy. Mają systemy. Rozwiązanie jest strategiczne. Wieszak na klucze zaraz przy wejściu. Jak tylko otworzysz drzwi, wieszasz klucz. Nigdy więcej nie stracisz pół godziny szukając. Buty? Specjalny szafka na buty. Może być w środku lub na zewnątrz, ale istnieje odpowiednie miejsce. Każda osoba ma swoją przestrzeń. Koniec. Torebka, plecak, kurtka, haczyki na ścianie. Funkcjonalne, eleganckie. Każda osoba ma swój haczyk. Przyszłaś, powiesiłaś. Tak proste. Nie musi być drogie. Musi działać. Ponieważ gdy otwierasz drzwi i od razu spotykasz bałagan, twój mózg interpretuje to jako zagrożenie. Nie myślisz o tym świadomie, ale twój system nerwowy rejestruje nieporządek jako niebezpieczeństwo. Zwiększa twój stres bez twojej świadomości. Zorganizowana strefa przejściowa oznacza, że wracasz i oddychasz z ulgą. Twój mózg rozumie. Jestem w moim schronieniu. Wszystko jest w porządku. Mogę się zrelaksować. Ogromna różnica w jakości twojego życia. Piąte zachowanie. Gromadzisz przedmioty w torbach. Podstępne. Wydaje się nieszkodliwe.
Wracasz z Biedronki, kładziesz torby na podłodze w kuchni. Zaraz schowam. Ale robisz coś innego. Odbierasz telefon, pomagasz synowi, pijesz kawę. Torby zostają tam. Godziny mijają. Dzień się kończy. Torby nadal tam są, zajmując przestrzeń, gromadząc psychiczny kurz. Albo idziesz do Złotych Tarasów, kupujesz rzeczy, zostawiasz torbę na łóżku, później schowam, ale nie chowasz. Torba zostaje dni, czasami tygodnie. Widzisz ją codziennie, ale nadal odkładasz. Jeszcze gorzej. Prezenty. piętnaście prezentów. piętnaście toreb rozrzuconych. Salon, sypialnia, korytarz. Za każdym razem, gdy patrzysz, czujesz ten ciężar. Muszę schować, ale nie chowasz. Wina gromadzi się razem z torbami. Niewidzialny, ale ciężki bałagan. To nie jest tylko fizyczna torba. To obciążenie psychiczne. Za każdym razem, gdy widzisz, twój mózg rejestruje. Zadanie do wykonania. Męczy. To jak mieć dwadzieścia otwartych kart w przeglądarce twojego umysłu. Zużywa energię bez twojej świadomości. Życie jest szybkie. Pracujesz, dbasz o dom, dzieci, tysiąc rzeczy. Ale gdy wrócę do domu z czymś, schowam to natychmiast. Nie ma znaczenia, czy jestem zmęczona. Rozwiązuję to tam, w tym momencie. Dziś wróciłam z torbą. Syrop dla mojej córki, dezodorant, bo mój się skończył. Położyłam torbę na kanapie. Schowałam buty. Wróciłam, schowałam dezodorant. Schowałam syrop. Zgniotłam torbę, żeby użyć na śmieci. Dwie minuty. Mój dom pozostał w porządku. Gdybym zostawiła to tam, byłoby tam do teraz. Dzień się wydarzył, pojawiły się inne rzeczy. Ta torba przeszkadzałaby mi za każdym razem, gdybym przechodziła. Proste rozwiązanie. Opróżniaj torby natychmiast. Zakupy z Biedronki? Schowaj wszystko. Ubrania z galerii? Zdejmij i włóż do szafy. Prezenty? Otwórz, zdecyduj, gdzie zostanie. Wyrzuć opakowanie. Nie zostawiaj na później. Później staje się nigdy. I uważaj, nie rzucaj w strefie przejściowej. Pamiętasz? Strefa przejściowa musi być wolna. Kiedy wrócisz z torbami, idź bezpośrednio do ostatecznego miejsca. Zakupy bezpośrednio do kuchni i są schowane. Ubrania bezpośrednio do sypialni i są włożone do szafy. Prezent bezpośrednio tam, gdzie będzie w domu. Ile z tych zachowań zidentyfikowałaś u siebie? Jedno? Trzy? Wszystkie? Nie ma problemu. Pierwszy krok do zmiany to rozpoznanie. Nie rozwiązujesz problemu, którego istnienia nie przyznasz. Posiadanie minimalistycznego domu nie polega na perfekcji. Chodzi o stworzenie systemów, które działają. Zastąpienie zachowań, które wprowadzają bałagan, zachowaniami, które organizują. To wymaga czasu, wymaga praktyki, wymaga wytrwałości, ale działa. Kiedy zmienisz tych pięć zachowań, twój dom się zmieni, twój umysł się zmieni, twoje życie się zmieni. Zyskujesz czas, ponieważ nie szukasz rzeczy.
Zyskujesz pieniądze, ponieważ przestajesz kupować to, czego nie potrzebujesz. Zyskujesz spokój, ponieważ twój dom staje się prawdziwym schronieniem. Jeśli jeszcze nie zapisałaś się do kanału, zrób to teraz. Naciśnij dzwonek, zostaw like, ponieważ kiedy to robisz, YouTube pokazuje ten film większej liczbie osób. Tysiące kobiet tam potrzebują tej wiadomości. Są zmęczone życiem w domach pełnych bałaganu. Chcą się zmienić, ale nie wiedzą, od czego zacząć. Zapisując się, pomagasz tym kobietom znaleźć informacje, których potrzebują. Dosłownie robisz różnicę w życiu innych ludzi. Podsumowując, pierwszy. Płaskie powierzchnie puste lub z absolutnym minimum. Schowaj wszystko natychmiast po użyciu. Drugi. Przestań zwlekać. Widzisz bałagan? Rozwiąż. Później nigdy nie nadchodzi. Trzeci. Pozbądź się rzeczy. Nie możesz organizować, jeśli masz pięć razy więcej rzeczy, niż twój dom może pomieścić. Codzienne, małe, ale stałe oderwanie. Czwarty. Zorganizowana strefa przejściowa z funkcjonalnymi systemami. Wieszak na klucze, szafka na buty, haczyki. Wszystko na odpowiednim miejscu. Piąty. Opróżniaj torby natychmiast. Nie pozwól przedmiotom mieszkać w torbach po całym domu. Pięć prostych zachowań. Ale kiedy wdrażasz je w swoim życiu, transformacja jest imponująca. Dom lżejszy, zorganizowany, piękny. Ty spokojniejsza, produktywniejsza, szczęśliwsza. Zostaw w komentarzach, które zachowanie najbardziej pasowało do twojej rzeczywistości. Jakie jest twoje największe wyzwanie? Oderwanie, prokrastynacja, powierzchnie zawsze pełne? Opowiedz mi. Uwielbiam czytać i rozumieć, przez co przechodzisz. A jeśli podobał ci się film, napisz. Mniej znaczy więcej. Cztery słowa, które podsumowują całą filozofię minimalizmu. Napisz, żebym wiedziała, że ta wiadomość do ciebie dotarła. Ciche domy to domy kobiet, które już zrozumiały. Podobał ci się film? Jeśli tak, zapisz się do kanału Minimalistyczny Dom, zostaw like i naciśnij dzwonek. W ten sposób pomożesz innym osobom, takim jak ty, otrzymać dobre informacje o organizacji, minimalizmie i lekkim, eleganckim domu. Każdy like i subskrypcja mają znaczenie, aby te treści dotarły do większej liczby osób, które tego potrzebują. Licz na mnie w tej misji rozpowszechniania idei, że mniej znaczy więcej.